Reach new heights, stars amongst the night, children of the sky.
Siemka, z tej strony ProSouth i witam was w kolejnym odcinku ze Starfield. Jak ostatnio pamiętacie, robiliśmy sobie oczywiście układ Gamma Vulpes na 100%. Chyba zrobiliśmy nawet wszystko w jednym odcinku, z tego co kojarzę. I w tym, uwaga, odcinku bierzemy się za zdobywanie nowych mocy. W końcu, nie? <laughs> I udamy się na Altaira, a później na Bessel. To już są układy, które akurat zwiedziłem wcześniej. I możliwe, że jeszcze do Nibera się udamy na Jemisonie. Ale chwilka, chwilka, bo to będzie tutaj. No dobra, mamy anomalię na skanerze. Co? Już nie przesadzajcie, no ludzie. Boże. Teraz w ciuciu babkę się bawić. Którędy przechodzi? Przez niezbadane tereny, a przez które nie. Się teraz domyśl. Kuźwa. Przez jakie nieznane układy ty niby przechodzisz? Powiedz mi. Ja ci pomogę, naprawdę. Tylko mi je pokaż. Bo aktualnie wszystko jest na biało. Co za bullshit. Ach, przynajmniej szybkie ładowanie było. Niemożliwe. W tej grze to rarytas. Teraz mogę. O Jezu, super. <laughs> Świetnie. <clears throat>
Beginning landing cycle.
No i gdzie jest ta anomalia na skanerze? Okej, coś mi w tą stronę pokazuje. Dobra, to udamy się tam, w tamtą stronę. Ale widzę, że to chyba nawet może być tam.
What's the readout?
Ale mogę się też mylić, oczywiście.
Bat out of hell.
A nie, jest tutaj! Świątynia Chi. Tak, dobra, to mamy już tą świątynię. Spoko.
No. Ja jeszcze wam oczywiście pokażę na mapie. Tutaj jest świątynia Chi. Świątynia jak wszystkie inne. Niczym się oczywiście nie różni. Kopiuj wklej. Będziemy mieli to samo do zrobienia pewnie. <laughs> O, naprawdę żałuję, że wziąłem się za tego Starfielda na premierę.
Not putting it in gear.
Mogłem go w ogóle nie nagrywać.
Be on the left.
Na pewno Starfielda zastąpiłaby jakaś bardziej ciekawsza seria.
How long have these ruins been here, millennia? So much we don't know.
<clears throat> No ale cóż.
I've got some stuff on my mind.
Jak już wdepłem w gówno, to trzeba z niego wyjść. Też przy okazji. A, i chyba sobie wezmę lek na wszystko, bo widzę, że ta hipotermia mi jeszcze nie minęła. Tylko wait, to był pod I. Inventory. Goły jestem w ogóle. Tak wygląda. <laughs> Ale dobra. Wspomagacze. Kochanie. Zastanawiam się na lek na wszystko. Dobra, biorę. I to, i to będę miał wyleczone. Wow, wchodzimy do świątyni i mamy znowu to samo do zrobienia, czyli musimy łapać po prostu jakieś kropki czy coś. Jakieś kulki. Kulki, tak. Kulki, a nie kropki. <laughs> Dobra, tylko ja żadnej nie widzę. O, dobra, chyba jest. To jest chyba ta. Tak? Nie, to się światło tak odbija. Boże, dobra, tu jest. No i to trzeba zbierać dosyć szybko, bo to może wam zniknąć i później się pojawić w innym miejscu. Ej, ale powiem wam, że chyba teraz to troszeczkę zmienili, bo kojarzy mi się, że jak się zbierało jedno, to od razu się pokazywało drugie. A tu widzę, że trzeba trochę czasu.
Dobra.
That there is cold.
Przytkaj się sam, cokolwiek tam mówisz. Dobra, chyba się udało. No i musimy oczywiście wejść w ten pierścień jak zwykle. <clears throat> I mamy nową moc. Muszę sobie ją zapisać. Mamy kolejne wizje. Ciekawe, o co tutaj w ogóle będzie chodzić z tymi wizjami.
So, talking about you all before.
Bo szczerze mówiąc, tyle czasu.
Me, teleportation.
Serio? Dostałem status odmrożenie? Co jest? What the fuck? Kurwa.
You want to mess with me and my friend? Ha!
Jakiś wielkim moim obrońcą nie jesteś aktualnie sam, wiesz? Nie widać bynajmniej po tobie. Boże, czemu ja nie mogłem tak od razu? Ej, ale powiem wam, że tu była walka akurat. To już jest coś innego. Więc cofam wszystko, co powiedziałem. Ja w ogóle jestem chyba jeszcze bardziej... Mam jeszcze gorszy status niż wcześniej. <laughs> Ale dobra. Jak ja w ogóle mogę sprawdzić te swoje moce? Jak to się sprawdzało? A, dobra. Tutaj było. Atmosfera osobista. Na 60 sekund zwiększa szybkość regeneracji mocy Astran? Co? Ej, powiem wam, że ja nie wiem, co dostałem. Nie pisało chyba. Albo ja nie pamiętam już. Połącz się z cząsteczkami stworzenia i wyczuj życiową energię wszelkich obcych czy Astrian. Dobra. Zapisuję to. Nie wiem, czy to będzie to, ale zobaczymy.
Nie wiem w ogóle, po co ja użyłem tej esencji kwantowej, ale o to już mnie nie pytajcie. Nie pozwalam wam zadawać takich pytań. Są one za trudne. Proszę mi ich nie zadawać. I tutaj zaraz obok mamy Bessel, gdzie też mamy moc do zebrania. I to będzie dokładnie na Besselu 3B. Anomalia na skanerze. Dobra, ale to jakoś w tą stronę to powinno być. No dobra, gdzie mój łazik?
Who needs brakes, am I right?
I co, i nagle mi to zniknęło? A, bo to tutaj jest, Boże. Wiecie, to nieważne, na jakiej części planety się zrespicie. Musicie podejść po prostu do anomalii grawitacyjnej i później po prostu iść za zakłóceniami na skanerze.
Ask me that thing jump right in front of you.
O, tutaj widzicie, no
I could,
przerywają mi się tak linie dziwnie, nie?
wonder what we'll find in this temple.
No i to ma właśnie oznaczać, ała. W ogóle nie wiem, co ja zrobiłem teraz, ale mamy świątynię Zeta. Uff.
Now, the way you handle things, not bad. Not bad.
O, dobra, tu jest ten zejście. <laughs> Co ja zrobiłem? Dobra, wyjdę chociaż. <laughs> Ciekawe dlaczego wyjście z pojazdu jest zablokowane. Totalnie nie wiem.
That was one hell of a jump.
Przecież górą mógł wyjść. Już bez przesady. Sam tak samo. Sam tak samo. <laughs> Sam. Weź się ogarnij. O dobra, już jest. O patrz, i ona właśnie zniknęła. Nie wiem, czy ktoś jeszcze w ogóle pamięta odcinek, jak zbieraliśmy moce. Dlatego to pokazuję, jakbym pierwszy raz to robił. O patrzcie, tu się od razu pokazują. Jak się zbierze. No. A przy tamtej trzeba było czekać. No złapało się, tak? Nie, nie złapało się. Okej, mogę sobie chyba przejść przez ten pierścień. Albo nie? No. Tam chyba było. I znowu mi zniknie. No, co za chamstwo! Dobra, udało się.
I don't think this right here could ever get old.
Skok grawitacyjny dostałem.
Guess we're going all caveman.
Co za debil! <laughs> A on chyba nie chciał spadać, tak strzelam bynajmniej.
Look out!
O fuck, z granatami, typie? Chcę w dupę je wstać. No i gdzie on jest?
Hit the deck! Oh, everything's blurry.
No gdzie on jest?
Got hit in the head.
Spieprzyła ciota.
Never wise to be in my way.
No, coś jeszcze?
Me and my friend here are gonna teach you manners. Really get your blood pumping, huh?
Sam, ty mi lepiej powiedz, gdzie on w ogóle jest. No tu jest! Myślałem, że się gdzieś przeteleportował czy coś. To nie. Dzielnie się pali. W ogóle jakiegoś minigana ma. Fuck. Ej, daj mi tą broń, typie. Już ci niepotrzebna. Ej, no żal. Jego ciało tutaj nie zostaje. Ani lód po nim. Dobra. Muszę zapytać Wladimira, czy udało mu się znaleźć jakieś świątynie. Poszukamy jeszcze jakiś, nie? Powalczymy sobie. Dobra. No i dobra, tu skok grawitacyjny. Manipuluj grawitacją, aby przyspieszyć swój ruch do przodu i na krótki czas zwiększyć zadawane obrażenia. Ej, odpalę to sobie na chwilę. No dobra, lecimy do Wladimira. Na Alpha Centauri. Na Jemisona. Znaczy no, na orbitę Jemisona, bardziej bym powiedział.
Be advised, you are entering United Colony space.
EB, EB.
A, nie mogę na razie. Okej.
Maintain course and prepare to be scanned.
Oni mnie najpierw zeskanują.
Scan complete.
Scan complete. Dobra, dlatego mnie nie chciało. A Wladimir nie był na jakimś statku? No to był ten Niber, nie? Możliwe. No to zobaczymy zaraz, nie?
How much Walter pays in property tax? You got time for a quick chat? I'd appreciate it when you're able.
Your safe return to the lodge will please
Tak, przyszedł tu.
You had a hell of a shake, getting bullied in the void.
of consolation.
Starborn sure know how to make an entrance. Ready to head back out there? The Eye can help you find the artifacts, but I'm afraid she's blind to our new competitor. No telling the exact number, but they're getting harder to find.
Nie, jeszcze dużo tego zostało.
Got some equipment, repairs, and upgrades on the making do list. The Eye's straining to her limits these days. Double-check the safety and locks wherever you go, okay? Exploration's dangerous, even without some nefarious group trying to kill you.
Na Danrze jeszcze nie byłem. Znaczy byłem. Ale na Gunibu jeszcze nie byłem. <laughs> W ogóle nasz następny układ to będzie Groombridge. On też będzie dosyć duży. Ale może mi wziąć na wszystkie układy, a nie wychodzić całkowicie.
Good luck out there on the fringe. Find myself thinking of the fleet. You know you can take a mark, you don't open comms. It's all storm and fire and sifting the wreckage after it's over. But if you're not so sure, you play the bully's gambit. Hope they don't challenge the threats you throw at them. Sound familiar?
<clears throat> Twierdzisz, że się tylko puszą. Nie widziałeś ich statku, nie mieliśmy szans. Może po prostu chcieli uniknąć niepotrzebnej przemocy.
Thoughts taking a stroll through my mind is all. A striker lurking in the shadows has good reason to hide. Won't be easy to drag them into the light. Lucky I noticed the pattern in one of those artifacts you pulled out. Here.
Kurde, Piazzi. To jeszcze... Daleka P to jeszcze daleko. Dopiero przy literce G jestem. Nie, możliwe, że niedługo sobie też jakichś podręczników poszukamy z umiejętnościami, czy coś takiego. Już widziałem mniej więcej, już chyba parę jest takich dostępnych, żeby je zdobyć. No ale zobaczymy. Na ten moment pójdziemy sobie nie na Piazzi, tylko na Danrę. No, gdzie to jest? Halo? Aha, ja tu kontynuowałem? O choleła. Dobra, to wiecie co? Ja sobie odpuszczę to Piazzi. Kurde, spierdzieliłem trochę. Nie o to mi chodziło. Dobra. Kurde, myślałem, że zrobię jeszcze trzecią planetę. Że tą Danrę jeszcze zrobię. W ogóle myślałem, że właśnie ma na myśli artefakty, że jednocześnie i artefakt, i moc, nie?
Keep both eyes on the back while you're out there. Make sure those starborn don't creep up on
To chodziło tylko o artefakty, czyli kontynuowałem tą misję główną, a ja nie wiedziałem, że jest taki cel na tej misji głównej, a chciałem zrobić misję poboczną, moc nie z tego świata.
you. Burning helium across the far reaches is dangerous work.
No cóż, słuchajcie.
Would have told you to gear up even before we knew we had competition.
Niestety jestem zmuszony skończyć teraz. Tak więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Jeśli chodzi o następne moce, no to <laughs> dopiero jak będziemy przy planecie Piazzi. Jak zrobimy układ Piazzi na 100%, to
Ever since I got here, this has felt like home. These people are family. I hope it feels that way
Spend so
dopiero wrócimy sobie
here.
much time looking at the scans, I can see star systems orbiting in my head.
do tych mocy, więc no pewnie mi jeszcze zajdzie, zanim ja dotrę do literki P. Tak więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku ze Starfield.